Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo.
Hej kochani, z tej strony Sylwia Lipka i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jest piątek, więc znowu porozmawiamy sobie o tym, co działo się w ostatnim tygodniu Soy Luny. Nie zapomnijcie zostać do końca, bo czeka na Was konkurs z super nagrodą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, a teraz nie przedłużajmy i przejdźmy do filmiku.
Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo.
Warto zacząć od tego, że Ambar wykorzystała Sebę po to, żeby pogodzić się z Mateo i do niego wrócić. Biedny Seba musiał się strasznie źle poczuć. W sensie nie, żebym go jakoś mocno lubiła, bo nie przepadałam za tą postacią, ale no przykro mi się zrobiło, jak tak e, patrzył na to, jak Ambar i Mateo się całują. Mm. Luna miała dziwny sen. Śniło jej się, że tańczyła na polu wrotkarskim razem z Mateo i na końcu prawie się pocałowali. Już byli tak blisko, tak blisko, ale się obudziła. A co powiedział Simon? Nie powiedziała e, mu całkowitego snu, tylko powiedziała, że tańczyła w konkursie, na wrotkach i tak dalej. E, nie powiedziała o, o tym, że to był Mateo i że to z nim tańczyła. A Simon jej powiedział, że przecież jej sny zawsze się spełniają. No i w sumie trochę tak jest, bo to, co zawsze widzieliśmy w jej śnie, to potem widzieliśmy też w rzeczywistości, że jej się działo. Biedny Simon nie wiedział, że o to chodzi. Gdyby wiedział, że chodzi o Mateo, to na pewno by tak nie powiedział, bo jest okropnie zazdrosny. Chociażby ta sprawa, kiedy zobaczył, jak Luna i Mateo ćwiczyli razem Romea i Julię w parku. Nie wiedział, że oni ćwiczą kwestie na zajęcia teatralne. Zobaczył ich i się obraził. Nie przyszedł nawet na próbę, więc naprawdę musiało go to mocno tknąć w serduszko. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby Luna chciała być z Simonem. Dlatego jest mi go szkoda, ale mam nadzieję, że znajdzie kogoś, z, ki- z kim będzie chciał być i kto go wyleczy z tej Luny. I że ta przyjaźń się nie skończy. Właśnie, a co do tych zajęć artystycznych, gdzie Luna była Julią, a Mateo Romeem. Ja zawsze sobie robię notatki, kiedy oglądam Soy Lunę, żeby o niczym nie zapomnieć i żeby powiedzieć wszystkie najważniejsze rzeczy w podsumowaniach. To skomentowałam ich wystąpienie na zajęciach teatralnych. X D D D D D D D D. Bo oni na początku mówili normalne teksty, a potem zaczęli się bawić w siebie. Zapomnieli tych tekstów, które się nauczyli e, ze scenariusza i zaczęli improwizować. I tak naprawdę to nie było Romeo i Julia, tylko Matteo i Lunia. <laughs> Rodzice Luny dowiedzieli się, że Roberto pracował u pani Benson. I teraz podejrzewają, że to on może być biologicznym ojcem Luny. Delphi jako Felicity wciąż się nie przyznała, wciąż dalej brnie w to kłamstwo. Teraz o tym, że tak kłamie, dowiedziała się również Nina, czyli prawdziwa <laughs> Felicity, i Jimmy Jam. Jimmy Jam jak to one, wariatki, czyli zawsze kiedy się dowiedzą o kimś sławnym, to śledzą, zasypują pytaniami, otaczają, osaczają sobą. Cóż, Delphi, nie fajnie, nie fajnie. A najgorsze było to, kiedy Gaston znowu miał wątpliwości co do tego, czy Delphi na pewno mówi prawdę, ale Delphi Wymyśliła coś bardzo, bardzo sprytnego. A mianowicie napisała do Felicity, założyła nowe konto, Intensity, i poprosiła Felicity, żeby opublikowała ten cytat na swojej stronie. Nie chciała go podpisywać, tylko chciała, żeby napisała go jako swój. I w ten sposób Gaston uwierzył jej w to, że to ona jest Felicity. Biedna Nina nie ma o niczym pojęcia. Ale uwaga, wiecie, co było moim zdaniem najważniejsze w ostatnim tygodniu? Konkurs. Tak, konkurs. Odbył się e, półfinał konkursu wrotkarskiego. Ambar przed konkursem próbuje przerazić Lunę, powiedzieć, że e, naprawdę ciężko będzie wygrać, że e, jest za młoda i że ma za mało doświadczenia, żeby wygrać. A Luna tak jakby zabija ich miłością. W sensie, że na przykład Ambar mówi, że nie dasz rady, bo jesteś w ogóle dopiero co zaczęłaś jeździć, co ty w ogóle robisz w tym konkursie? A Luna jej na to odpowiada, powiedzmy. Za to ja mam nadzieję, że ty pojedziesz jak najlepiej i trzymam za ciebie kciuki, powodzenia. Czyli tak jak w piosence Seleny Gomez, kill 'em with kindness, kill 'em, kill 'em, kill 'em with kindness. Wam też radzę, żebyście właśnie tak robili, bo nie ma co się kłócić. Zawsze warto być miłym, a kiedy nie ma się nic miłego do powiedzenia, to lepiej po prostu przemilczeć. Kto wygrał? Dum, dum, dum. No Luna i Simon to było niesamowite, naprawdę szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tego. Ambar i Mateo jadą jako para rezerwowa, a jako główne jedzie Luna i Simon. Zatańczyli naprawdę świetnie, naprawdę bardzo fajnie. Wygrali jednym punktem od publiczności. Jeden punkt zaważyło to, kto ma pierwsze, a kto drugie miejsce. Ambar była po prostu załamana przez bardzo długi czas. Nic nie mówiła. Nie potrafiła wykrztusić z siebie słowa, była zaskoczona, przygnębiona, nie wiem co jeszcze. Ale nie poznawałam tej Ambar, naprawdę. Ale później, kiedy już się pozbierała, to znowu zaczęła knuć. Postanowiła zaprzyjaźnić się z Luną. Powiedziała, że pomoże jej w krokach, pomoże jej przygotować się na finał, bo finał jest międzynarodowy, będzie mnóstwo najlepszych par z całego świata, więc to jest naprawdę dużo stresu. A przy okazji Ambar podsłuchała, gdzie Luna schowa dokumenty. Dokumenty oczywiście są niezbędne, żeby wyjechać za granicę, tak? Trzeba mieć paszport, trzeba mieć zgodę rodziców. No a Luna nie mogła tego znaleźć, bo Ambar to ukradła i schowała. Luna już powoli godziła się z tym, że nie pojedzie na ten konkurs. Czy dokumenty się znajdą? Dowiemy się już w przyszłym tygodniu. Jestem dobrej myśli. W każdym razie, jeśli Luna będzie mogła pojechać na te zawody, to będzie mogła spędzić dużo czasu z Mateo. Kto wie, może teraz ta miłość trochę zakwitnie. Dowiemy się prawdopodobnie niedługo. Wydaje mi się, że Ambar jest taka zła właśnie ze względu na ciotkę. Ona bardzo dużo od niej wymaga i mam wrażenie, że to ona ją podjudza do tego, żeby być najlepszą, żeby wszystkim podkładać kłody pod nogi. Tak jak wytłumaczyła jej wszystko z tym drzewkiem bonsai, że ono nie rośnie, dlatego że ona sama go podcina i dba o to, żeby nie rosło. Wiecie, człowiek kiedy się rozwija, to też tak jakby rośnie. Nie, że rośnie że wzrostowo i wielkościowo, tylko że rośnie jego talent, rośnie jego siła, jego motywacja.
To była taka metafora, którą ja zrozumiałam właśnie w ten sposób. I to nie pierwszy raz, kiedy pani Sharon właśnie w ten sposób wypomina Ambar.
Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo.
A teraz konkurs. Tak jak co tydzień w podsumowaniu Soy Luny mam dla Was konkurs. I dzisiaj do wygrania jest coś zupełnie innego. W sensie zawsze były rzeczy materialne, a dzisiaj postanowiłam, że chcę Wam dać coś od siebie. Wiecie, ja, ty, wspólna kolacja. Tak, do wygrania jest spotkanie ze mną, zjemy sobie coś dobrego, porozmawiamy, będzie super. Nie mogę się doczekać, aż spotkam się z jednym z Was, więc naprawdę bierzcie udział w konkursie, bo naprawdę chętnie Was poznam. Zasady konkursu macie w opisie, więc koniecznie sprawdźcie. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie subskrybować mój kanał i wysłać na maila konkurs soy luna małpa gmail kropka com screena tego, że mnie subskrybujecie, odpowiedzi na trzy pytania, które zaraz Wam zadam, i miasto, z jakiego jesteście, i numer telefonu, żebym mogła się z Wami skontaktować. A teraz przejdźmy do tych pytań. Jaki jest ulubiony cytat Niny z książki Cortazara? Jakiego słowa nie ma w słowniku Ambar? Dlaczego chcesz zjeść ze mną kolację i co by to miało być? No, w każdym razie widzę się z jednym z Was już niedługo, więc do zobaczenia. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału. Pa, kochani! <laughs>
A co jeśli ten dzień?